Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym filmie. Moi drodzy, ponieważ ostatni film, w którym poruszyłem kwestię spadku gęstości elektrolitu i spadku pojemności, wywołał niemałe zamieszanie. Aby jeszcze bardziej Wam namieszać w głowie, postanowiłem kontynuować to doświadczenie i postanowiłem, że pokażę Wam, jak wygląda ten spadek gęstości elektrolitu w pełni sprawnym, nowym akumulatorze, bo akurat udało mi się, powiem, zostać posiadaczem tego akumulatora. To jest akumulator o pojemności 74 Ah, a więc myślę, że na tym przykładzie idealnie uda mi się Wam pokazać, jak to dokładnie wygląda. Uda mi się zrobić tą charakterystykę spadku gęstości elektrolitu, ale co najważniejsze, chciałbym Wam powiedzieć właśnie o tym mieszaniu się elektrolitu, bo słuchajcie, mówiąc elektrolit, musicie pamiętać, że w akumulatorze mamy do czynienia nie tylko z elektrolitem, z tym, którym możemy pobrać za pomocą areometru, ale również z elektrolitem, który jest wchłonięty w płyty. A więc w procesie ładowania, jak i rozładowania ten elektrolit po prostu się ze sobą miesza. Jest to na pewno zjawisko, o którym słyszeliście podczas rozładowania i ładowania, czyli rozwarstwienia się elektrolitu. Później podczas ładowania musimy wymieszać ten elektrolit i tak dalej. Dobra, słuchajcie, żeby nie przedłużać, co ja Wam tu dzisiaj pokażę? Pokażę Wam przede wszystkim tak, że pojemność akumulatora po pierwsze zależy od obciążenia, a oprócz tego zależy też od tego, czy to obciążenie jest ciągłe, czy też przerywane. A więc dlatego, słuchajcie, przygotowałem sobie takie stanowisko, bo będę tutaj używał różnego obciążenia. W pierwszej kolejności ten akumulator będzie rozładowany prądem 20-godzinnym i będzie to taka nasza pojemność i czas referencyjna. Czyli wyznaczymy sobie punkt odniesienia tutaj. Ja dlatego dołączyłem do całego tego układu mój miernik, który będzie mi zrzucał dane na komputer, dlatego że będę używał różnych elektronicznych obciążeń, a więc żeby nie było, że tamto elektroniczne obciążenie sobie tak to policzyło, a to sobie policzyło inaczej, postanowiłem, że po prostu całość będę mierzył za pomocą zewnętrznego miernika. No dobrze, ale przejdźmy do konkretów. Słuchajcie, co ja tutaj postanowiłem sobie ustawić.
Tak to niestety, moi drodzy, bywa, że czasami doświadczenie trzeba powtórzyć ze względu na zmieniające się warunki. No niestety nie uwzględniłem jednej rzeczy, nie uwzględniłem spadku temperatury. Aura nam się troszkę zmienia. Ja tutaj robiłem pomiar pojemności pierwszej, tej referencyjnej, z akumulatorem umieszczonym tutaj u mnie na stole. No niestety podczas tego badania temperatura tam wynosiła około 22 stopni, potem temperatura spadła poniżej 16, a więc jestem zmuszony to doświadczenie powtórzyć. Tym razem umieściłem akumulator w mojej komorze, ustawiłem tutaj temperaturę 25 stopni. Ta temperatura powoli się tutaj już zaczyna stabilizować, a więc po raz kolejny zrobimy pierwsze rozładowanie. Nawet tutaj widzicie, mamy temperaturę, nie wiem, czy to będzie widać, mam nadzieję, że będzie widać, bo jeden z czujników wrzuciłem też do środka komory, żeby było dokładnie wiadomo, jaką temperaturę w tej chwili mamy. No i słuchajcie, pierwsze rozładowanie, rozładowanie C20 bez przerw. Kolejne zrobimy z przerwami, a trzecie rozładowanie będzie to rozładowanie prądem 25 amperów, a więc zmierzymy sobie pojemność rezerwową tego akumulatora i zobaczycie, jak ta gęstość elektrolitu będzie wyglądać. Dobra, całość oczywiście zapiszę mój miernik, żeby nie było wątpliwości. To co, lecimy i rozładowujemy klienta. No, napięcie ustawiono 10,3, uwzględniając te spadki napięcia na tych dość cienkich kablach. No i niech się dzieje, zobaczymy, jaką pojemnością się pochwali podczas ciągłego rozładowania, a jaką pojemnością podczas rozładowania przerywanego przy tym samym obciążeniu. No i tak, moi drodzy, akumulator został rozładowany. Mamy tą pojemność referencyjną, czyli pojemność odniesienia. Zobaczcie, jego pojemność wynosi 64 amperogodziny. Rozładowywał się w czasie 17 godzin i 19 minut. No i teraz ja zaraz już sobie go wyciągnąłem, zmierzymy sobie gęstość elektrolitu tego akumulatora. Natomiast drugie rozładowanie przeprowadzimy tym samym obciążeniem, czyli ponownie prądem 3,70 A, ale z przerwami. Ja Wam za chwilę powiem. Sprawdźmy sobie, jak zszedł z gęstością elektrolitu. Co nam tu się udało uzyskać.
Za mało. No, ponownie jak to miało wcześniej miejsce, gęstość poniżej 1,1. Ja myślę, że mamy tutaj jakieś 1,05. Nie pozostało nic innego jak ten akumulator naładować i powtórzyć test z rozładowaniem. No i co się stało, że się nie powiem brzydko? No tak czasami bywa, słuchajcie, że może nie tyle doświadczenie nie wyjdzie tak, jakbyśmy chcieli, ale całkiem przez przypadek dowiadujemy się pewnych rzeczy. Co się stało? Otóż, no tak naprawdę nic się nie stało. Podczas tego rozładowania przerywanego, które prowadziłem na tym akumulatorze, otrzymałem bardzo zbliżoną pojemność jak przy rozładowaniu ciągłym. No więc pojawia się pytanie, czy nie ma czegoś takiego być może jak dyfuzja elektrolitu. No i zazwyczaj ja potrzebuję oczywiście kilka dni, żeby to wszystko przemyśleć. I moi drodzy, do czego dążę? Dążę do tego, że całkiem prawdopodobne, że ta dyfuzja, czyli te mieszanie się elektrolitu, podąża za procesem rozładowania w momencie, jeżeli rozładowujemy akumulator prądem 20-godzinnym. A co jeśli obciążenie akumulatora jest zdecydowanie większe? No i właśnie postanowiłem kontynuować to doświadczenie i w tej chwili mam tu dołączone już to moje duże elektroniczne obciążenie. Zobaczcie, ustawiłem sobie tu prąd obciążenia 25 amperów, napięcie odcięcia 10,5 V. I słuchajcie, już pomijam te komory, temperatury. Mamy tu w tej chwili gdzieś jakieś 12,8, niecałe 13 stopni. W tej chwili i tak już ta temperatura tu się stabilizuje. I co? Zobaczmy sobie w tej chwili gęstość elektrolitu. Ten akumulator został ponownie naładowany. I co my tutaj mamy? Mamy tu na poziomie 1,29. Widać to? Nie widać. O, teraz widać. 1,29. No i co? I zobaczymy przede wszystkim, do jakiej gęstości spadnie podczas takiego szybkiego rozładowania. A potem co? A potem rozładujemy ten akumulator dokładnie takim samym dużym obciążeniem, ale z przerwami. Zobaczymy, co uda się nam tutaj osiągnąć. Czyli co? Odpalamy maszynę.
No i niech się dzieje. Zobaczymy, jaką pojemność uda się tutaj uzyskać i jaki czas rozładowania. No i zobaczcie, właśnie elektroniczne obciążenie zakończyło proces rozładowania. Zobaczcie, jaką mamy pojemność: 47, no 47,5 amperogodziny. No i co? I zobaczmy sobie, jak wygląda ta gęstość elektrolitów w tej chwili. No, niestety tym areometrem tego nie zmierzymy, musimy wziąć ten drugi. I mamy gęstość tu na poziomie 1,14, 1,15. No, myślę, że coś koło tego. 1,14. A więc już widać pewną różnicę podczas dużego rozładowania, szybkiego rozładowania. Ta gęstość tak nisko nie spada. No i co? I teraz po raz kolejny będę musiał naładować ten akumulator. I co? No i rozładujemy go po raz kolejny prądem 25 amperów i wtedy zrobimy sobie, myślę, to rozładowanie z przerwami co 20 minut, ponieważ to trwało niecałe 2 godziny, a więc myślę, że to będzie taki dobry, dobry czas, aby zrobić to rozładowanie z przerwami. Nadszedł czas na ostatnie rozładowanie, czyli rozładowanie z przerwami przy obciążeniu 25 amperów. Ja myślę, że obciążenie będzie trwało 20 minut, potem 40 minut przerwy, tak żeby cały cykl zamknął się w jednej godzinie. No i akumulator mamy po raz kolejny naładowany. Zmierzymy sobie gęstość elektrolitu w chwili obecnej. No, mamy tu trochę powyżej 1, no prawie 1,30, ale obecna temperatura to w okolicy 10 stopni. Także znowu nam trochę temperatura tutaj spadła. Uwzględnimy to oczywiście. No i dobra. I teraz tak, ja sobie włączę elektroniczne obciążenie. Niestety ten wentylator mi tutaj strasznie dokazuje. Ja sobie ustawię na nim parametry.
No i mamy tutaj ustawione obciążenie 25 amperów i czas trwania 1200 sekund, czyli 20 minut. No i lecimy. Za chwilę przestanie. I zobaczymy po tym czasie, co się tu wydarzy. Ja tu będę przychodził co godzinkę, włączał to obciążenie. No i zobaczymy, jaki tego będzie efekt w postaci uzyskanej pojemności oraz w postaci gęstości elektrolitu. Minęła godzinka, czyli mamy 20 minut rozładowania, 40 minut przerwy. Postanowiłem sobie, że jeszcze będę dokonywał każdorazowo pomiaru gęstości elektrolitu. No i wyznaczymy tą charakterystykę spadku gęstości. Także ja sobie tu będę mierzył, wy sobie oglądajcie.
No i co, znowu awaria, znowu zmiana planów. Nie, nie, moi drodzy, zadziałał tutaj czynnik ludzki, czyli mój błąd, nagadałem głupot. Wydawało mi się, że osiągnęliśmy całkiem inny rezultat. Jednak spójrzcie sobie na te moje notatki. Mamy 20 minut, 40, 60, a potem 90, 120. Sądziłem, że jestem w zupełnie innym punkcie niż to w rzeczywistości się wydawało. No dobrze, ale co my tutaj osiągnęliśmy, co tutaj udowodniliśmy? Powiem szczerze, że to jest kolejne doświadczenie, gdzie z góry przyjąłem wynik i chyba troszkę się zapętliłem w tym, co chciałem wam pokazać. Oczywiście chciałem wam pokazać to, co kiedyś udało mi się uzyskać, ale przy trochę innych założeniach, przy przede wszystkim innym akumulatorze. No, powtarzam wam wszystkim, że należy traktować bardzo indywidualnie kwestię każdego akumulatora, gdyż każdy akumulator jest inny, a sam wpadłem jakby w tą pułapkę. No dobra, ale co tutaj się stało, jakie mamy tu wyniki, bo przecież na tym miało polegać to doświadczenie. Zobaczcie sobie tą tabelkę, co tam nam się udało uzyskać. Przy rozładowaniu prądem 3,7 A, czyli rozładowanie potoczne zwane prądem C20, gęstość początkowa podczas rozładowania była to 1,28, a po rozładowaniu gęstość zeszła nam aż do wartości 1,05. Bardzo niska gęstość elektrolitu i co można na tej podstawie wywnioskować? No można przede wszystkim, że akumulator jest bardzo dobry, gdyż im większa ta rozpiętość gęstości elektrolitu, tym w moim odczuciu lepiej. Wraz, że tak powiem, z czasem eksploatacji, wraz z tym, jak się akumulator starzeje, no to ta gęstość po rozładowaniu nam tutaj wzrasta. Im niżej zejdziemy z gęstością, tym może to lepiej świadczyć o akumulatorze. No dobrze, przejdźmy dalej. Czas rozładowania było to 17 minut, 19, przepraszam, 17 godzin, 17 godzin, 19 minut, a zmierzona pojemność to było 64 amperogodziny. No i ja potem mówiłem tam, że Podczas rozładowania z przerwami no, uzyskałem bardzo porównywalny wynik. Zobaczcie, wprawdzie akumulator rozładował się 18 godzin i 35 minut, uzyskaliśmy 68 amperogodzin. Jednak jest to no, różnica na tyle niewielka, że myślę, że możemy uznać, że właściwie w granicach błędów, w granicach niedoładowania akumulatora, być może w poprzednim pomiarze po prostu ten akumulator był troszkę mniej naładowany. No i potem poddałem wątpliwość w ogóle tego mieszania się elektrolitu, tego elektrolitu wewnętrznego, zewnętrznego, więc postanowiłem rozładować akumulator i zmierzyć tą pojemność rezerwową. Było tu obciążenie 25 amperów. Zobaczcie, przy pierwszym rozładowaniu bez przerw gęstość początkowa była 1,29, a gęstość po rozładowaniu 1,14. No i to była ta kluczowa różnica, o której chciałem Wam powiedzieć, czyli no nie dość, że pojemność akumulatora, bo zobaczcie, jaką uzyskaliśmy pojemność, zaledwie 47,5 amperogodziny, a więc wraz ze wzrostem obciążenia spada nam pojemność akumulatora. No to jest to, o czym ja już wielokrotnie mówiłem, co określa twierdzenie Pickerta czy Peckerta. Im większe obciążenie, tym krótszy czas rozładowania i mniejsza pojemność akumulatora. No i również mniejszy spadek tej gęstości elektrolitu. No i potem powtórzyłem, a tu mam błąd, ale to ja na filmie jeszcze poprawię. I kolejne rozładowanie również prądem 25 amperów, tym razem z przerwami. Gęstość początkowa była 1,3. Pamiętajcie, że tutaj mieliśmy nieznacznie niższą temperaturę. Gęstość po rozładowaniu była 1,16. Czas rozładowania tam był właśnie jaki? No, wy będziecie mieli to na tabelce, ja sobie tu zapomniałem dopisać. Natomiast zmierzona pojemność to 46,5 amperogodziny, a więc nieznacznie mniejsza. No więc jak to jest? Czy ta pojemność akumulatora, rozładowując go z przerwami czy bez przerw, no, różni się czymś? No jak pokazało to doświadczenie w przypadku tego konkretnego akumulatora, w przypadku tych konkretnych założeń, no nie uzyskaliśmy tu większej pojemności, dając czas na to, co ja mówiłem na samym początku, na wymieszanie się tego elektrolitu, na jakby odzyskanie tej pojemności, no bo ta pojemność tutaj nie weźmie się z niczego. No skąd więc taka moja teoria? No otóż, wiecie, ja wam chciałem pokazać to, co kiedyś udało mi się uzyskać na innym akumulatorze, na akumulatorze używanym, który no, miał zdecydowanie mniejszą rozpiętość gęstości elektrolitu. No i Teraz przechodząc jakby do charakterystyki spadku gęstości elektrolitu, zobaczcie sobie ten wykres. Ta niebieska linia, ten niebieski wykres, jest to wykres z tego akumulatora, a ja Wam chciałem również nanieść, gdzieś tam wygrzebałem moje notatki właśnie z podobnego doświadczenia, które przeprowadzałem na deczko w zużytym akumulatorze, jak to wyglądało w jego przypadku. No, różnica jest już na samym początku. Tam miałem ogromny problem z uzyskaniem wyższej gęstości niż 1,27, a więc to doświadczenie rozpocząłem z taką gęstością. Jak widać, ten początkowy spadek gęstości był mniejszy zdecydowanie. Potem mieliśmy taki spadek liniowy, a przy końcu rozładowania, właściwie to też nie był jego koniec, bo ta pojemność jeszcze tam jakaś została, no ten spadek gęstości był znaczny. No w przypadku tego nowego akumulatora, jak widać, no ten wykres jest linią prostą jakby. Dopiero przy końcu widać, że ten spadek gęstości jakby przybrał na prędkości. No więc <laughs> tak to wygląda. Powiem szczerze, że no trochę mnie to zaskoczyło. Potrzebowałem trochę czasu, żeby to wszystko przemyśleć, żeby to wszystko jakoś przeanalizować. No i doszedłem do takiego wniosku, że w nowym akumulatorze, gdzie mamy 6 cel, no ta gęstość elektrolitu jest tu rozłożona równomiernie. Te cele, one jakby pracują w tym samym zakresie, zarówno podczas rozładowania, tak samo jak i podczas ładowania. W wyeksploatowanym akumulatorze zapewne często spotykacie się z tym, że gęstość elektrolitu na poszczególnych celach jest różna. Różna jest też sprawność każdej celi z osobna. Mocno prawdopodobne jest, że wtedy, kiedy dokonywałem tego pomiaru, również mierzyłem tą gęstość elektrolitu na jednej celi. Wydaje mi się, że powinienem zmierzyć wszystkie cele, wyciągnąć jakąś średnią może wtedy te wyniki byłyby nieznacznie inne, ponieważ te cele mogą pracować w różnym stopniu. Jedne po prostu będą bardziej obciążone, ponieważ ich jakby sprawność jest mniejsza. No tak to sobie tłumaczę, to jest jedyne <laughs> rozsądne wytłumaczenie, dlaczego udało mi się tu uzyskać takie wyniki, które jakby zaprzeczały temu, co udało mi się uzyskać na innym akumulatorze. Wracając jakby do tej dyfuzji, no oczywiście ta dyfuzja, czyli to mieszanie się elektrolitu tutaj zachodzi, natomiast no, te reakcje chemiczne nadążają zarówno przy małym prądzie rozładowania, jak i przy dużym prądzie rozładowania, nadążają za tym procesem rozładowania, więc no i tak to wszystko wygląda. Nie chcę być inaczej. Ja muszę zmienić trochę podejście do tych doświadczeń, bo się okazuje, że no nie zawsze to, co chcę Wam pokazać, <laughs> wychodzi tak jak to wyszło mi za pierwszym razem. Zresztą miałem nauczkę już kiedyś nagrałem taki film, dlaczego warto ładować akumulator i również tamto doświadczenie przeprowadzałem na dość sprawnym akumulatorze, a pierwsze, które dało mi zupełnie inne wyniki, przeprowadzałem na zużytym akumulatorze. No i to, co chciałbym Wam zaznaczyć w tym miejscu, pamiętajcie, że jeżeli ja uzyskałem takie wyniki, to jeżeli, nie wiem, ktoś inny zdecyduje się na powtórzenie tego doświadczenia, uzyska dokładnie takie same, bo może się okazać, że na przykład w jego przypadku podczas tego rozładowania przerywanego uzyska większą pojemność niż podczas rozładowania ciągłego. No ciekaw jestem, czy ktoś się podejmie, znaczy ja wiem, kto się podejmie. Z tego miejsca chciałbym również podziękować mojemu znajomemu Piotrkowi, który zawsze dodaje mi otuchy, jeżeli mam burzę mózgów i nie bardzo wiem do końca, nie jestem pewien, jak to mam interpretować. On zawsze rzuca swoje światło na te moje wyniki, na te moje interpretacje, wnioski i jakoś wspólnie dochodzimy do podobnych wniosków. Jak zwykle dziękuję Wam za uwagę. Trzymajcie się, pozdrawiam Was serdecznie, cześć!